Siemanko, prawdziwi gracze. E, tak jak prosiliście, opowiem wam trochę a propos pierwszych wrażeń z korzystania z nowego pudła Microsoftu. E, na początek pudło. E, samo e, pudło, w sensie opakowanie konsoli jest rewelacyjnie zrobione. Tak jak opisałem wcześniej, przegródki. E, Każda, każdy element konsoli ma osobną przegródkę z logiem, jest to świetnie wykonane. Kable są zabezpieczone do transportu, wszystkie końcówki mają nakładki, wszystko jest ofoliowane, każdy element osobno, także naprawdę duża dbałość tutaj o, o, o takie detale. To się chwali jak najbardziej. Przy P S cztery um, nie widzieliśmy tego, było to troszeczkę inaczej zrobione, trochę bardziej oszczędnie, um, ale mniejsza z tym, nie, nie, nie o tym teraz. No i jak to wygląda na początku? No, podpinamy sprzęcior, instalacja, pierwszy update taki pięćset giga, pięćset megabajtów, który pozwala wgrać takie podstawowe funkcje jak tam obsługę Blu-raya, płyt C D, interfejs i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Podpięcie później swojego konta, zalogowanie się na własne konto, no i można generalnie śmigać, także cała operacja to jest trzy cztery minuty dosłownie, także jakieś tam takie doniesienia z sieci, że, że to trwa o wiele dłużej, że Xbox strasznie muli, no to to jest totalna ściema, absolutnie to nie ma pokrycia. I co dalej? No możemy tak, przejść do ustawień wtedy. Kinecta, zasilania, ustawień grafiki i tym podobnych. Jeśli chodzi o ustawienia grafiki, możemy działać, cała konsola może działać cały czas w siedemset dwadzieścia p. Tak, wiem, hejterzy, siedemset dwadzieścia p lub tysiąc osiemdziesiąt p, tylko te dwa tryby są do, do wyboru. Nie ma już tych pozostałych trybów, które były kiedyś, czyli tam można było nawet w jakichś niższych rozdzielczościach sobie śmigać na, na trzysta sześćdziesiątce. Dwa tryby zasilania. Jeden jest, jest to tryb oszczędnościowy, wtedy konsola całkowicie się wyłącza i, i nie pobiera kompletnie prądu. Drugi tryb to jest taki standby, gdzie po pierwsze możemy ją wybudzić w przeciągu trzech sekund i w tym trybie może sobie pobierać różne aplikacje, kiedy, kiedy tam z niej nie korzystamy, jakieś update'y, może pobierać gry i tym podobne rzeczy. I to by było na tyle właściwie. Um, oprócz tego możemy ustawić Kinecta, tak, czyli, czyli to jak nas widzi, um, możemy przypisać sobie tam dane konto do, do danej facjaty. Kinect może sczytać naszą, naszą twarz i, i, i wtedy już zawsze, powiedzmy, jeżeli sobie tak ustawimy go, zawsze gdy podchodzimy do konsoli, loguje nas automatycznie. Oczywiście po włączeniu, tak? Czyli to nie jest tak, jeśli jest konsola w tym standby'u, to nie jest tak, że podchodzi, przechodzimy koło konsoli i ona się automatycznie włącza, tylko to działa na tej zasadzie, że najpierw aktywujemy Xboxa, wywołujemy go tam odpowiednim hasłem, a później no nie musimy, że tak powiem, odpalać pada czy czegokolwiek, to on automatycznie rozpoznając naszą facjatę zaloguje się na odpowiednie konto. I to by było tyle chyba z tych podstawowych ustawień. Znaczy tam jest trochę tego więcej, ja już nie grzebałem we wszystkim. Jest tego dużo, dużo więcej. Masa jakichś tam pojedynczych opcji, ustawień do każdej z aplikacji i tak dalej, ale to jest chyba mniej istotne na ten moment. Sam interfejs, jak dla mnie rewelacja, chociaż no nie, nie obyło się bez błędów. Jest trochę błędów, takich bądź niedopracowań pewnego rodzaju. Na przykład telefony Windows Phone już dawno posiadają taką opcję, gdzie te kafelki możemy sobie tam do woli kustomizować, ustawiać według... Nie wiem dlaczego. Są takie same kafelki. Wygląda interfejs niemalże identycznie jak Windows osiem czy, czy ten Windows ze smartfonów, ale kustomizacji tej nie ma. Możemy sobie tylko przypisać najczęściej używaną kafelkę, jakby żeby była jak najbliżej dostępna. Poza tym jest taka seria kafelek tak zwanych ostatnio używane. I, i to jest wszystko. A jeżeli chcemy skustomizować dokładnie tak, jak nam się podoba, każdą kafelkę w danym konkretnym miejscu, nie ma takiej opcji. No, może to przyjdzie z update'em. Jak na razie wygląda to w ten sposób, że, że, że konsola sama sobie ustawia tak wszystko tak, jak chce. Co tam jeszcze? Kinect, tak? Cała obsługa Kinecta jest bardzo fajna. Można obsługiwać cały interfejs, konsolę, gry, wszystko albo gestami, albo, albo głosem możemy odpalać aplikacje i tak dalej. Z tym, że też się nie obyło bez błędów. Ja myślę, że w dużej mierze to jest też wina tego, że no, są problemy pewnie z językiem angielskim. Z mojej strony, czy tam ze strony innych użytkowników, może nie, nie rdzennych, chociaż rdzenni też pewnie mają jakieś tam drobne, drobne problemy. To znaczy tak, inaczej. Podstawowe komendy, takie jak włączenie konsoli, odpalenie jakiejś aplikacji, poruszanie się w Internet Explorerze, dzwonienie Skype'em i tak dalej, i tak dalej. Tutaj problemów nie ma, tutaj generalnie, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć procent wypowiedzianych komend idealnie, idealnie działa, ale jak już chcemy się zagłębić w takie komendy bardziej zaawansowane, gdzieś tam zagrzebane głęboko w ustawieniach, no to tu się pojawiają problemy. To trzeba przyznać, czasami trzeba się powtórzyć dwa, trzy razy, żeby konsola zrozumiała, nie działa to tak aż intuicyjnie, jakbyśmy chcieli. Ale generalnie nie jest źle, jest, jest bardzo dobrze i, i można się w miarę płynnie poruszać między tymi aplikacjami, nie dotykając w ogóle pada.
Co jeszcze? No jest szybki bardzo sprzęt, jest to bardzo szybki sprzęt. Jak się okazuje, ma trzy silniki jakby, tak, które go napędzają, trzy, trzy jakby takie główne, główne aplikacje, tak. I, i jedna jest, jedna obsługuje interfejs, jakby, druga obsługuje Kinecta, trzecia obsługuje jakieś tam pozostałe rzeczy, czyli coś, co tam w tle mamy, gry, czy, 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 czy cokolwiek innego. Czyli mamy jedną od interfejsu, ona działa niezależnie, czyli jeżeli aplikacja się wykrzaczy, yy, gra się wykrzaczy, powiedzmy, to, yy, to w tym momencie yy, konsola cała nam się nie zwiesza, tylko wszystko wychodzi nam do, yy, do, do interfejsu i porusza się w, w ramach, że tak powiem, tego drugiego systemu. No jest, mówię jeszcze, oprócz tego <clears throat> trzeci system, który obsługuje całego Kinecta, wszystkie te komendy, dodatkowe rzeczy, snapy, czyli wszystko to, co możemy odpalać sobie równocześnie w tym samym momencie na drugiej części ekranu i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajnie się to sprawdza, wszystko jest, wszystko chodzi bardzo płynnie. Jedyny problem, to rzeczywiście muszę potwierdzić, jeśli chodzi o ściąganie aplikacji, tu jest problem dosyć spory. Aplikacje się pobierają bardzo długo. Oczywiście to jest, jest też zaszła pewna zmiana, tak, bo gry na tam Xboxie maksymalnie miały dziewięć gigabajtów, powiedzmy. Mm, ważyły, ważyły po dziewięć giga maksymalnie. No tutaj mamy już na przykład po czterdzieści giga, tak? To nie, to nie jest aż tak długo, jakby się wydawało, ale to jest kilka, e, kilkanaście minut na przykład ściągania, e, takiego na przykład, nie wiem, Call of Duty. E, myślałem, że to będzie trwało troszeczkę szybciej, ale te dobre piętnaście minut trzeba poczekać, aż gra się zassa i, i tam zainstaluje. PlayStation cztery tutaj myślę, że ma przewagę akurat. Bo podobno, znaczy akurat tego, samej instalacji nie widziałem na P S cztery, ale z tego, co donoszą ludzie, to, to, to jest zaledwie chwila. I, i tu jest ta może ułomność. Nie wiem, na czym to polega, nie wiem, czy to też nie zmieni jakiś update, ale, ale tak to wygląda <clears throat> na ten moment. No co dostępne jest na starcie? No dosyć sporo trzeba przyznać, bo jest trochę aplikacji. Machinima, Skype, Wideo, Xbox Video, Music Video. Oczywiście takie aplikacje jak Xbox Video i Music Video niestety ze względu na nasz region nie działają. To znaczy tak, no w tej chwili jest dostępna tam Ameryka, Wielka Brytania, Australia, tam Niemcy, bodajże sześć krajów jest dostępnych takich, Francja. I, i, i w, w tych krajach te wszystkie aplikacje hulają. Konsola niestety sprawdza I P i takie aplikacje, które u nas, nie wiem, nie ma, jeszcze nie mają licencji, nie wiem, że tak powiem, konsola oficjalnie nie wystartowała i te aplikacje nie działają. Czyli nie możemy sobie na przykład wypożyczyć filmu i go obejrzeć. I znaczy to nie chodzi nawet o to, że nie możemy odpalić aplikacji, bo aplikację możemy obejrzeć i przejrzeć sobie bibliotekę. Problem bardziej polega na tym, że nie możemy podpiąć pod te aplikacje w związku z naszym regionem kart płatniczych. I nie możemy filmu wypożyczyć, tak? Nie możemy muzyki wypożyczyć. No to problem też, że tak powiem, sprowadza się też do tego, że, że gry, które chcemy w sposób elektroniczny nabyć, musimy też kupić sobie jakąś zdrapkę, czy tam, czy, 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 czy coś w tym stylu, bo kartą płatniczą nie zapłacimy, dopóki nie będzie u nas startu oficjalnego konsoli. No to jest małe utrudnienie. Znaczy, jak dla chcącego nic trudnego, wiadomo, jeśli ktoś będzie chciał, to i tak sobie, to, to, to i tak wersję elektroniczną gry sobie ściągnie. To nie jest jakiś wielki problem w tej chwili. Aczkolwiek nie można zrobić tego, że tak powiem, na zasadach, na jakich działało to na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Na razie, oczywiście do premiery. Jest to pewne niedogodnienie, ale, ale mówię, można przeżyć. Ilość tytułów, trzeba przyznać, że jest, jest dosyć spora. Chyba wygląda to troszeczkę lepiej niż na P S cztery, jakbyśmy mieli porównywać. Jest Ryse do, do zassania, jest Forza, jest Dead Rising trzy, jest darmowy, zaznaczam, Killer Instinct. Znaczy oczywiście to nie są tam wszystkie postaci, bo to, te, te, za te trzeba już dopłacić, ale gra jest w pełni, wszystkie tryby, wszystko działa, można, można śmiało śmigać. Jest darmowy Kinect Sports. Bardzo fajny, rzeczywiście, trzeba przyznać, bardzo fajnie się w to gra. Jest rewelacyjna aplikacja, którą muszę bardzo pochwalić. Jest Kinect Sport, nie Kinect Sport, Kinect, Kinect, nie Kinect Sports chyba, nie Kinect Sports, inaczej. Kinect Fitness, coś takiego. Generalnie aplikacja, która wykorzystuje wszystkie, wszystkie nowe bajery Kinecta nowego i um, że tak powiem, najlepsi instruktorzy ze, z całego świata zmuszają nas do wyciśnięcia siódmych potów. A Kinect, że tak powiem, rewelacyjnie się sprawdza w, w, w tej aplikacji. Nie można oszukiwać, rzeczywiście trzeba wykonywać starannie wszystkie ćwiczenia. Kinect sprawdza dokładnie każde wychylenie kończyny, mierzy siłę w ogóle, nasz puls i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest rejestrowane, wszystko jest oceniane. I, i że tak powiem, Kinect, znaczy ta aplikacja przeprowadza, że tak powiem, dokładną analizę tego, co żeśmy wykonali w danym dniu, w danym tygodniu, miesiącu i, i że tak powiem, może nam zastąpić, naprawdę, ta aplikacja może zastąpić całkowicie nam wychodzenie na siłownię, czyli, czyli, czyli czas i pieniądze poniekąd. Jest darmowa całkowicie, także to w ogóle rewelacja, rewelacja, fajny ukłon ze strony Microsoftu w kierunku ludzi, którzy może nie tylko chcą siedzieć na kanapie, ale też coś zrobić z własnym ciałem, powiedzmy, kondycją. Także to jest bardzo fajne. Co tam jeszcze mamy? No są jakieś tytuły indie, jakiś tam Loco Cycle, yy, yy, jakiś tam jeszcze pomniejszy tytuł, którego akurat nie, nie kojarzę, powiem szczerze, mimo że śledziłem, co tam będzie na starcie. Zoo Tycoon możemy zassać, yy, jakieś golfy w ogóle też, które wykorzystują Kinecta, Co tam jeszcze było? No Call of Duty, jest zakładka z dodatkami, już wyszło troszeczkę D L C. Wiadomo, chcielibyśmy wszyscy może, żeby tych D L C było mniej, żeby jednak, żebyśmy dostawali jednak te gry w pełni grywalne, w, w takim pełnym pakiecie. No ale zapowiada się na to, że niestety będą mikrotransakcje na potęgę przy tej generacji, będą D L C-ki w dalszym ciągu. No i chyba na to nic nie poradzimy, tak? To jest po prostu znak, znak czasów i, i, i tego, w, którym, w którą stronę idzie ta branża. No i tyle o tytułach, może, może opowiem Wam następnym razem, jak trochę bardziej ogram wszystko. Powiem tylko tyle, że jest rewelacja, jest bardzo dobrze. Wszystko wygląda wyśmienicie, śmiga wyśmienicie. Nawet to hejtowane mocno Call of Duty w siedemset dwadzieścia p, powiem szczerze, że wygląda rewelacyjnie. Wygląda naprawdę rewelacyjnie. Trzeba zobaczyć na własne oczy. W trzy D to już jest w ogóle absolutna miazga. Tylko że to trzeba przyjść, usiąść na kanapie, nie oglądać jakichś tam może filmów na YouTube, tylko rzeczywiście trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Także, także dobra, no o tytułach to tam no, może następnym razem. I, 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 i no i co? No i zobaczymy się może po nowym roku. Może nie ze wszystkimi, ale, ale z, myślę, że z grupą osób tam spotkam się jakoś może na jakimś, na jakimś ograniu tych nowości, tych świeżości w ogóle z next genów, tudzież current gen. Więc do zobaczyska, nie? Następnym razem gdzieś tam po, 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 po Sylwestrze.